Kiedy słyszymy po raz kolejny bardzo znaną przypowieść, to często jest tak, że trochę już słyszymy ją nieuważnie i trochę traci ona coś z tej swojej mocy słowa, jaką Słowo Boże zawsze ma. Traci coś z tej takiej trochę prowokacji, jaką ta przypowieść ze sobą niesie w ustach Jezusa. Bo ta przypowieść nie jest do grzeszników. Ta przypowieść jest do sprawiedliwych, którzy uważają, że nie potrzebują nawrócenia. Bo grzesznicy zasadniczo wiedzą, że potrzebują nawrócenia, często nie mają do tego siły, ale sprawiedliwi nie wiedzą często, że potrzebują nawrócenia. No i faryzeusze szemrają na to, co czyni Jezus, czyli krytykują to, że On, jak tutaj mamy w tym wstępie do tej przypowieści dzisiaj na początku tego tekstu, który słyszeliśmy, że protestują, krytykują Jezusa, że jest blisko grzeszników i celników, że wchodzi do ich domów, że siedzi z nimi przy stole. Więc Jezus im, tym faryzeuszom i uczonym w piśmie, którzy czytają pismo i wysnuwają ciekawe wnioski z tego, że są ludzie lepsi, są gorsi. I oni, ci uczeni w piśmie, to są ci lepsi. I do nich mówi Jezus tę przypowieść. To jest duża prowokacja, ponieważ Jezus maluje obraz tego Ojca. Trochę to jest sam Jezus też, no bo to On właśnie przyjmuje grzeszników i robi dla nich ucztę i chodzi na uczty z nimi, ale także chodzi tutaj o Boga Ojca, od którego Jezus przyszedł, którego reprezentuje, do którego jest podobny. I rzuca wyzwanie słuchaczom, tym przekonanym o swojej sprawiedliwości, którzy myślą, że oni już nic nie potrzebują zmieniać w swoim życiu, bo się starają przecież. Rzuca wyzwanie i mówi, mylicie się co do Boga i mylicie się też co do samych siebie. No bo to jest skandaliczne dla nich, że taki ojciec z przypowieści, tak, no ale wiadomo, że mówi przypowieść o Bogu, że Jezus mówi o Bogu, że ten starszy, no bo ojciec starszy ma tych synów, tak, zachowuje się w jakiś taki sposób zupełnie niepoważny, biega, rzuca się na szyję, to niewolnicy powinni pójść i przywitać gdzieś tam na opłotkach tego syna wracającego. Że robi ucztę dla grzesznika, że w ogóle nie słucha tego, że on tam coś mówi o tych swoich grzechach.
Że jest w niewłaściwy sposób miłosierny. Bo grzesznicy powinni się nawrócić, oni są gorsi. Oni powinni bardzo Boga przepraszać. Ten syn nie przeprasza tak naprawdę ojca w tej przypowieści. On tam mówi, jestem głodny, zrób mnie swoim najemnikiem. W ogóle ojciec mu przerywa całą tą jego wypowiedź. Więc grzesznicy zdaniem tych uczonych i faryzeuszy powinni się nawracać, powinni bardzo Boga przepraszać, są generalnie gorsi i jeśli przeproszą, to będzie Pan Bóg dla nich dobry. Tak jak jest dobry dla sprawiedliwych, no bo dla grzeszników Pan Bóg nie jest dobry. To jest ogromna prowokacja dla tego sposobu myślenia. No i może się powoli orientujemy, że to jest też prowokacja dla naszego sposobu myślenia. Bo myślę, że nam też jakoś tak się to układa w głowie, że Pan Bóg nie lubi grzeszników. Że grzeszników Pan Bóg ukarze, pośle do piekła. Dla dobrych będzie dobry, jak zasłużą. Taki jest ten Bóg. Jednych lubi, innych nie lubi. Jednych kocha, a tych złych, no całkiem słusznie tak, no to nie, no oni muszą się najpierw poprawić, żeby mógł ich pokochać. To także bywa nasz sposób myślenia. Także taki sposób myślenia pokutuje w naszych głowach i w naszych środowiskach. I on wymaga zmiany. On wymaga nawrócenia, czyli zmiany myślenia. No bo jeżeli Pan Bóg jest wybiórczy, no to czemu my byśmy nie mieli się znaleźć po tej złej stronie? No chyba że nie jest wybiórczy, po prostu jest miłością i kocha każdego, bo tutaj kocha obu tych braci. Tego starszego, który reprezentuje faryzeuszy i uczonych w piśmie, i tego młodszego, który sobie poszedł, obraził go ciężko, kazał mu dać spadek, chociaż jeszcze ojciec żył. Spadek jest po zmarłym. I ojciec w ogóle nie przestaje go kochać. Jeszcze na niego czeka, wypatruje, taki byłby wniosek z tego jego zachowania. Ujrzał go z daleka, czyli musiał patrzeć daleko, przynajmniej raz po raz, a może nieustannie, czekając na ten powrót. Czyli, że może jednak Bóg zawsze kocha. Bo my sobie tak jakoś źle wyobrażamy. I każda z tych postaci zatem jakoś nas zaprasza do zmiany. Cała przypowieść zaprasza nas do tej zmiany, do usłyszenia tej prowokacji, którą Jezus rzuca tą przypowieścią wobec faryzeuszy, żeby uwierzyć w Boga, który wszystkich kocha i nie dzieli ludzi. Wszyscy są Jego dziećmi. Jak ktoś wróci, to nie musi go przepraszać. To jest też skandal. Święty Paweł dzisiaj mówi w drugim czytaniu, że Bóg pojednał świat ze sobą, nie poczytując ludziom ich grzechów. Że jak nawet nie przyszli do Niego. Poganie to w ogóle nie przychodzili, nie słyszeli, że mają przyjść, coś przepraszać, mają się coś czegoś przyznać. Słyszeli, Bóg już zbawił świat, chodźcie, radujmy się.
Więc ta przypowieść jest taką, cała jest taką prowokacją i wezwaniem do zmiany naszego sposobu myślenia. No, w taki dobry sposób mówiąc, no, do zaufania do tego, że Pan Bóg zawsze jest miłością. Że nawet jak Go nie przeprosimy, to i tak nas będzie kochał. Po prostu warto wrócić i cieszyć się tą Jego miłością. Jak coś trzeba naprawić, to dlatego, że jesteśmy kochani, że jak wrócimy, no to będziemy mieć siłę, to poprawimy co trzeba, ale nie musimy najpierw poprawiać, żeby On nas w nagrodę pokochał. Warto poprawić, no bo skoro jesteśmy kochani i Bóg mówi, jesteś moim dzieckiem i masz siłę i masz wszystkie moje talenty w sobie i masz w sobie moc dobra, no to warto by było z tego skorzystać i tam, gdzie trzeba ponaprawiać i zacząć być lepszym. Z tej miłości płynie ta siła. Grzesznik, zanim mu się przebaczy i kiedy myśli o sobie, że jestem grzesznikiem, czyli słabym, no to nie ma siły, żeby coś poprawiać, żeby być lepszym. Dopiero kiedy się przekona, że jest kochany. Ale każda z tych postaci też nas jakoś prowokuje do jakiejś zmiany myślenia, jakiegoś nawrócenia. Jesteśmy w Wielkim Poście. No i możemy się w każdej z tych postaci trochę odnaleźć. No w tym młodszym synu, no przez to, że odchodzimy, tak? Ale też się odnajdujemy w nim przez to, że jakoś czujemy się, nie czujemy się synami i córkami, czujemy się odłączeni, czujemy się jakoś oddzieleni. To jest jakieś doświadczenie jakoś w ogóle wspólne nam tutaj na ziemi, że czujemy się jakoś oddzieleni od Boga, który nas stworzył, od Boga, który nas kocha, który nas umieścił w tym świecie. No, myślimy często w tych kategoriach oddzielenia, podziału. Więc ten syn też. Jak odchodził, to nie bardzo wiedział, że jest synem. Jak wrócił, to też mówi, że nie jest, chce być niewolnikiem, najemnikiem swojego ojca. Odnajdujemy się w tym, że się to tak nie zawsze identyfikujemy, czy nie zawsze tak myślimy, że ja naprawdę jestem zjednoczony z siłą miłości, która stworzyła świat i stworzyła mnie, że jestem jedno. Jezus mówi, ja i Ojciec jedno jesteśmy. To jest o każdym z nas. Że w nas jakoś mieszka, w tym sensie jest to jedność z Ojcem, Bogiem, który w nas mieszka. Nie jesteśmy oddzieleni od tej miłości, od tej mocy dobra, od tej mocy stwarzania rzeczy. Ciągle coś tworzymy, ale często nie myślimy o tym, że mamy więź z tą siłą miłości, z tą siłą dobra. Ciągle, nieustannie. Tylko trzeba czerpać. A my myślimy, że nie mam jej, muszę coś specjalnego zrobić, żebym mógł zaczerpnąć. Więc jakoś się odnajdujemy w tym młodszym synu. No a skoro myślimy, że jesteśmy daleko, to jeszcze dalej bywa, że odchodzimy.
Bo nie pamiętamy o tym, że już jesteśmy dziećmi, już jesteśmy synami, córkami, już jesteśmy kochani. Trzeba przestawić myślenie. To jest nawrócenie, zmiana myślenia. Znamy tę definicję, że to słowo nawrócenie oznacza w Ewangelii zmienić myślenie. Potrzebujemy przestawić to nasze myślenie. Nie jesteśmy daleko, nie jesteśmy odrzuceni, nie jesteśmy pozbawieni siły dobra, nie jesteśmy pozbawieni zdolności kochania, nie jesteśmy niczego pozbawieni, bo wszystko, co ma Ojciec, jest nasze. Trochę tak mówi Jezus w Ewangelii Świętego Jana, a tutaj dzisiaj u Łukasza trochę podobnie, kiedy ten ojciec z przypowieści mówi do starszego syna: wszystko, co moje, do ciebie należy. Potrzebujemy gdzieś przestawić to myślenie. To jeśli chodzi o tego młodszego syna. Ten starszy, no to też się musi nawrócić i my też się często odnajdujemy w tym, że no żyjemy na tym świecie jak niewolnicy Pana Boga. Musimy zarabiać na Jego miłość i nie czujemy, żebyśmy właśnie mogli wziąć ze wszystkiego, co tu na świecie jest. Że pewnych rzeczy nie wolno. Dobrych rzeczy, tak? Mówimy o złych rzeczach. Że to tak Pan Bóg musi dać jakieś specjalne pozwolenie. Więc ten starszy syn też się nie czuje synem tak naprawdę. Dopiero ojciec go nazywa tym imieniem, mówi moje dziecko, a on cały czas myśli o sobie jako o pracowniku. Tyle lat ci służę, jako o słudze myśli o sobie, prawie niewolniku. To tutaj też potrzebujemy coś się zainspirować tą przypowieścią i dać się nawrócić i zmienić, że jesteśmy u siebie, jesteśmy na tym świecie u siebie. Jesteśmy w domu Bożym. Jesteśmy u siebie. Wszystkiego możemy używać w dobrym celu, w dobry sposób. No i że ten młodszy brat to jest jednak brat i siostra, a nie ten tam, ten twój syn stronił majątek z nierządnicami. Przypowieść o tym nie mówiła, on sobie wymyślał co najgorsze o tym swoim, o tym drugim synu. Bo on nawet nie myślał, ten starszy syn, że to jest jego brat. I to tu jest też zaproszenie na nawrócenie. Że wszyscy ludzie są naszymi braćmi i siostrami. Że nie ma co zmyślać na ich temat najgorszych rzeczy. To mówi ten ojciec, tak. Ten twój brat. I to jest o każdym, kto jest obok nas. A ten faryzeusz będzie mówił, nie, to ja zarobiłem na miłość, to mi się należy, a on nie jest moim bratem, on się musi dopiero postarać. Więc mamy tu sporo do zmiany w naszym podejściu. Ta przypowieść jest prowokacją także dla nas. No i wreszcie ojciec przypowieści też jest dla nas postacią, Z dobrej przypowieści, tam każde słowo u Jezusa, jak On konstruuje te obrazy, każde słowo przemawia. I ten Ojciec to jest Bóg, którego mamy naśladować. W tym szaleństwie kochania, w tej cierpliwości wobec słabości, także naszych własnych i naszych sióstr i braci. To jest Ojciec, którego mamy naśladować w miłosierdziu, mamy go naśladować w rozrzutności. Tam jest ten syn, jest synem marnotrawnym, marnie traci środki, które miał. Ten ojciec też jest marnotrawny, też jest rozrzutny. No. Uczta, szata najlepsza, pierścień, znowu będzie dziedzicem, więc już mu dał część majątku i teraz on znowu jest dziedzicem, znowu dostanie. Ojciec nie przelicza tego, nie kalkuluje swojej miłości. Takiej hojności nas zaprasza ten ojciec w podejściu do życia, do nas samych, do ludzi, do naszych braci, do naszych sióstr. Więc ten ojciec też jest taką prowokacją dla nas, czy jak mamy stawać się podobni do naszego Ojca w niebie. Często słyszymy, bądźcie święci, jak Bóg jest święty, czyli poprawni. Nie, nie znaczy poprawni. Święty w Piśmie Świętym znaczy pełen życia. Pan Bóg jest po trzykroć święty, nie że jest doskonałym absolutem. Jak zaczęliśmy używać filozofii do tłumaczenia naszej wiary, i katechizm jest pełen takich sformułowań trochę filozoficznych. Filozofia oficjalnie jest nazywana narzędziem teologii. No ale takim narzędziem się stała, że już tylko myślimy filozoficznie, a w filozofii Bóg to jest absolut. Jakaś taka doskonałość poza tym światem. No, nasz Pan Bóg jest Ojcem. Ma bardzo ludzkie odczucia. On się wzruszył głęboko. To wszystko się w nim poruszyło, całe jego wnętrze, jak zobaczył tego swojego kochanego syna, który się zgubił i się znalazł. Pan Bóg nie jest absolutem. W związku z tym święty znaczy pełen życia, pełen miłości. Pan Bóg jest po trzykroć święty. No to język hebrajski nie ma takiego stopniowania, jakbyśmy to jakoś chcieli w naszej gramatyce powiedzieć, więc żeby powiedzieć, że on jest taką pełnią życia i źródłem wszelkiego życia, źródłem wszelkiej żywotności i największą żywotnością, twórczością, płodnością, no to trzy razy używamy słowa święty. Więc święty znaczy pełen żywotności, pełen zapału, pełen chęci życia, pełen witalności. Więc mamy naśladować Ojca, który jest pełen życia w swoim miłowaniu, w swojej rozrzutności, w organizowaniu święta, uczty, rozdawaniu. To ma na myśli Jezus, który mówi: bądźcie doskonali w miłości, jak doskonały jest Ojciec wasz, niebieski nasz.
Więc ten ojciec jest też dla nas taką prowokacją. Zaprasza nas do naśladowania Jego miłosierdzia, Jego hojności, Jego rozrzutności, Jego cierpliwości i tego, w jaki sposób On przytula tego swojego syna. Jesteśmy zaproszeni także do naśladowania tego ojca z przypowieści. Weźmy z tej przypowieści tak dobrze znanej tę prowokację, która akurat trafia dzisiaj do nas. Prośmy o łaskę przemiany naszego myślenia, dobrego nawrócenia w tym wielkim poście. Amen.